Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z FS22 na mapce Szpakowo w oczekiwaniu na Farminga 25. Co w dzisiejszym farmingu? A w dzisiejszym farmingu kosimy sobie tutaj szanowny rzepak na nowym polu. Co to takie właśnie kupiłem pole, bardzo duże pole. Więc powiem wam, że to nie wiem, czy to nie był jakiś błąd, ale aczkolwiek zobaczymy. Nawet ten header sobie kupiłem szerszy troszkę. No widać, że jest szerszy, bo inaczej mówię, ile ja będę kosił to pole, więc no na spore pole, bardzo spore pole. Bo tam dużo nie zainwestowałem w to pole, kupiłem, zasiane było 50%. No wam powiem, że będzie ciekawie na pewno. Zaczynamy od rzepaku kosić. W tamtym sezonie też rzepak był, no ale coś poradził. Mam najdalej pole, trochę inna okolice teraz, to wiecie. To możemy tak się trochę pokosić teraz rzepaku znów, no ale co poradzimy. No tak mi akurat wychodzi znowu. Mogłem sobie odpuścić, ale aczkolwiek chyba ze żniw będzie parę odcinków. No, bo live'ów naprawdę nie mam kiedy robić, teraz nawet była przerwa na ten weekend, no bo ja jestem zajebany robotą, że tak się wyrażę. Byłem jeszcze w pracy w sobotę, więc a później jeszcze robotę w domu robiłem, więc ja naprawdę nie mam czasu, żeby ponagrywać na tą chwilę, aczkolwiek... No i oczywiście znowu mi ABS-a zacięło, więc dobrze, że zdążyłem spojrzeć, patrzę, że kombajn się nie rusza, dobrze, faktycznie ten monitor jest drugi. Patrzę i znowu się zatrzymał. No, jakby to inaczej było, coś tym OBS-em dawno, dawno nieużywany, może i dlatego, więc dobrze, ten monitor mam, teraz to poprzeczniaczki wytniemy. Więc wracając do tematu, to co ja to robiłem? A, no popadało fajnie, no niektórym w południowej części kraju niestety zalało, tak jak się spodziewano. Przykro bardzo, no ale cóż na to się poradzi, na to taki żywioł jest, powtórzyła się historia, historia będzie się powtarzała co ileś lat. To jest nieuniknione. Takie fronty nadeszły i tak musi być, no co się poradzi na to. No więc no bardzo niefajnie. W tym roku też te swoje żywioły, żywioł pokazał. Wszędzie, gdzie tylko mógł, pokazał prawdziwe oblicze. No ale co na to poradzić? No nic, no przykro bardzo. Trzeba pomóc teraz na południowej części Polski, no i tyle. Co my możemy więcej zrobić? No więcej nic nie zrobimy, tak? Tylko pomocy udzielić, jak ktoś ma jakieś organizacje organizują, żeby podzielić się, pomocy udzielić, więc no tylko tyle zostaje. Bo taka opcja pomocy nam zostaje, więc na to nic nie poradzimy, tak? Zbiórki, nie zbiórki jakieś. No i tyle, no. No cóż. No smutno, bardzo smutno. Tutaj akurat w moim okolicy spadło 40 litrów na metr kwadratowy, mililitrów na metr kwadratowy, coś takiego się chyba jakoś tak ta miarka tak pokazywała, nie wiem, czy tam ile ta miarka tak pokazywała.
Więc no, trochę spadło i teraz właśnie dzisiaj mamy poniedziałek, jutro prawdopodobnie albo w środę ruszę i sortem, co mi hektar 30 zostało. Nagrać wam część do tego, jeszcze później z agregatu i siewy troszeczkę jak się uda. Raczej się tam nie uda się, bo to będę we dwie osoby siać, to raczej to się nie uda, więc na agregacie zakończymy. No tyle mogę wam obiecać, że coś będzie. No i ta jakiś vlog też jaki długi nie będzie, bo ja długich vlogów nie będę robił, bo telefonu nie będę trzymał w łapie, jakbym miał no to no to GoPro, czy jak zwał, tak zwał, tam może kiedyś się dorobię, ale na tą chwilę no nie posiadam. No i tak z telefonu trochę ponagrywam, ale to tak sobie wychodzi nieraz. No tu jest ciągnik Kubotka, wymieniłem sobie za tamtego Zetora, ale i tak to nic nie pomogło, <laughs> tam siewnik jest, muszę większy obciążnik do tych większych ciągników dać, bo niestety też mi przeważa. Więc to taka trochę po prostu wyszło tak. Nie sądziłem, że aż tak będzie. Mały siewnik, wiadomo, siewka do nawozu, a wyszła jednak niestety. Dobra, gasimy tutaj ciągniczek. Wracamy do kombajnu. Rzepaku się nasypie, fajnie, elegancko, rzepaczku będzie. Spore, duże pole, bardzo duże. To chyba będzie więcej niż w tamtym sezonie, tak myślę. No, więc tutaj też widzę, że pod ukosem te działka wychodzą. To wszystko to na tej mapie pod ukosem wychodzi, no ale cóż poradź, no. I niedawno był kombajn smarowany, już widzę, że już potrzebuje smarowania. I jedziemy dalej. 4 tony wsypane, więc jedziemy dalej. No, trochę powiem wam, że trochę mi tu zajdzie też żniwa, więc no tych żniw trochę może być na kanale. W międzyczasie chyba sianokosami też połączę te żniwa, tak żebyście nie mieli cały czas to samo, a tam łąkę będzie trzeba ogarnąć znowu, bo znowu trawa wyrosła i tak i tak. Jeszcze muszę zobaczyć, jak tam próbę, bo nawet nie patrzyłem, a tutaj później zamkniemy. No jak to się skosi, też długo nie będę nagrywał. Bo też będzie trzeba zaraz do obiadu się szykować i do roboty na popołudnie. No niestety, jak trzyma, to trzyma. Nie chce się, ale trzyma się. Więc trzeba na to nie poradzić. Ale będzie trzeba przeżyć kolejny tydzień. Jeszcze poradzi. Też duże wydatki, miałem więcej nawozu kupić, ale niestety jeszcze ząb mi wchodzi, że muszę zęba ratować, więc moje plany to co miało być, to trochę się podmieniają, nawozu coś może dam, ale Ale dam, bo dam. Zobaczmy, tak na pusto nie jechać. Od razu się kosi. Będzie trzeba się poprzeczniak, żeby tak nie było. Żeby tam wariować teraz. No ale powiem, trochę przymały ten kombajn na takie hektary, ale musimy jakoś to poradzić, bo na razie na nic już dużo nas nie będzie stać, by cokolwiek kupić, a jeszcze potrzebuję rozrzutnik do obornika kupić, no bo niestety obornika mam nasz nadmiar narobiony, no więc no wam powiem, nieciekawie jest, ale aczkolwiek zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, ale no nie jest nieciekawie, więc no niestety. No tam jakiś kombajn stoi w polu, chyba się popsuł, bo nie kosi. Popsuł, bo trzeba iść tam pomóc mu podkosić. Stoi, chyba się popsuł. Ale to na razie nie zaczął się awarii. Od razu większym headerem to jest w ogóle inna robota. Teraz tamten był trochę przymały header. Dałem już największy jaki mogłem do tego kombajna. Ale to na razie jest, no wiadomo, większy popyt szybciej robi i tak dalej. Szybciej ubywa pola, innymi słowami. Zaraz będzie 50%. 50%. Będziemy pełnym kosą, jak to się mówi. A tak u was co tam słychać? W porządku wszystko? Wszyscy zdrowi? Nic się nie dzieje poważnego? Posiewane, czy dopiero jakieś orki robione, czy tak dalej? Ale w której części Polski oczywiście. No jak tam w szkole oczywiście, bo do szkoły dużo dzisiaj idzie, niektórzy oglądają. No ale coś tam gadać. Takie życie niestety. Taka kolej. Nie, tam zaraz będziemy kończyć, jeszcze chwilę czasu, jeszcze, może jeszcze jedną przyczepę nasypiemy i kończę tam. Bo nie będę was zanudzał. Zanudzał wam samymi żniwami, więc jakiś krótki odcinek wpadnie. Kiedy wpadnie, nie wiem, postaram się jakoś w tym tygodniu zmontować i go wrzucić, zobaczyć ile tam wejdzie, bo akurat zdążę go zmontować. Zobaczymy, że on będzie ważył, jak do pracy przyjadę i go wrzucić po prostu. To akurat zacząłby poszedł spać, to by akurat wrzucił wam się, to byście mieli jakoś do tygodnia następnego. A to zobaczymy.
No, 80%. No, dobrze, dobrze, ładnie. Ładnie sypięte rzepakowo. Na pewno by jeszcze lepiej sypał, jakby miał lepsze warunki, no ale mówię, była kupione to pole w posiewach i tak zostało, no i tyle. Coś tu chyba nawozu chyba dawałem, ale to nie chcę do końca. Ja już nie robił. Na którymś odcinku na pewno z nawozami dawałem, ale nie pamiętam. Wapno na pewno tutaj będę musiał dać. Ciekawe, czy dojadę do tego samego miejsca, czy nie dojadę. Trochę dalej, raczej powinno być, bo tak poprzez siarki wycinałem wcześniej, znaczy tutaj przyjechałem. Podobne miejsce. To ciekawe. To jest ciekawostka. No, ciekawostka. Dobra, przekrótsze pole teraz się zrobiło. Dobra, nie wnikałem w to szczegół. Musiałem więcej po prostu headerem łapać. I dlatego. I dlatego tak wyszło. Jak wyszło. Dobra, nasypiemy. Będziemy kończyć po prostu ten odcinek. Akurat to będzie gdzieś około 10-11 minut, jak z tamtym początkiem. Widzę, że początek mi się nagrał, ale mi się skraszowało później. Więc no cóż, ja tu wsypuję. Życzę wam miłego tygodnia, weekendu, zależy kiedy ten odcinek będzie. Zdrowia przede wszystkim. No cóż mogę, widzimy się w kolejnym odcinku z FS22. Pozdrawiam, Lenuś.